Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak zacząć zarabiać w afiliacji, to świetnie trafiłeś, bo ten materiał wyjaśni Ci wiele kwestii z tym związanych. Zacznijmy jednak od absolutnych podstaw, czyli czym w ogóle jest afiliacja. Marketing afiliacyjny, który po prostu w skrócie określa się afiliacją, to model biznesowy, w którym możesz zarabiać pieniądze za promowanie produktów albo usług firm. W ramach tego systemu ty, jako wydawca, współpracujesz z firmą, która chce zwiększyć swoje przychody. Twoim zadaniem jest więc promowanie produktów takiej firmy i przekierowanie potencjalnych klientów na ich stronę. Gdy przekierowana osoba dokona zakupu, otrzymasz za to wynagrodzenie. Ważnym elementem w afiliacji jest wygenerowany przez Ciebie unikalny link afiliacyjny. To właśnie ten link zawiera niepowtarzalny identyfikator, który pozwala firmie śledzić, które sprzedaże zostały dokonane dzięki Twoim działaniom. I to właśnie dzięki temu firma wie, ile powinna Ci zapłacić. Przed chwilą wspomniałem jednak o tym, że jesteś wydawcą, co mogło być dla Ciebie dość niezrozumiałe. Musisz wiedzieć, że w afiliacji są trzy strony: reklamodawca, wydawca oraz sieć afiliacyjna. Reklamodawcy to firmy, które chcą sprzedać więcej swoich produktów, na przykład jak producent czy sklep. To właśnie ich produkty albo usługi będziesz promować. Wydawcy to osoby promujące te produkty i usługi w zamian za wynagrodzenie od sprzedaży. To właśnie Twoja rola. Sieci afiliacyjne to pośrednicy, którzy łączą dwie wcześniej wymienione grupy. Tobie jako wydawcy sieć afiliacyjna zapewnia dostęp do wielu kampanii w jednym miejscu, dzięki czemu zajmujesz się promowaniem produktów, a nie podpisywaniem umów z setkami różnych sklepów. Natomiast reklamodawcy korzystają na tym, że ich oferta również w jednym miejscu trafia do wielu osób takich jak Ty. Wybór dobrej sieci afiliacyjnej będzie więc kluczowy dla Twoich przyszłych działań. Istnieje wiele czynników, które warto wziąć pod uwagę przed podjęciem takiej decyzji. Na początku określ, co chcesz promować. Zanim zaczniesz szukać sieci afiliacyjnej, zastanów się, jakie masz zainteresowania oraz możliwości. Czy chcesz promować produkty związane z modą, zdrowiem, technologią, finansami, czy może czymś zupełnie innym? Niektóre sieci są skupione na wąskich niszach tematycznych, a inne mają za to bardzo szeroki wybór reklamodawców. Wybierz taką sieć, która nie będzie Cię ograniczać. Gdy już wybrałeś potencjalny zakres produktów, przyjrzyj się dostępnym w danych sieciach kampaniom reklamowym. Zanim zapiszesz się do danej sieci afiliacyjnej, zobacz, czy ma do wyboru produkty oraz usługi, które Cię interesują, uważasz za wartościowe oraz oczywiście warte promowania. Upewnij się także, że jest ich wystarczająco dużo, żebyś za miesiąc nie musiał szukać kolejnej sieci. Na przykład sieć afiliacyjna Leadstar, na której kanale jesteś, ma do wyboru ponad sześćset aktywnych kampanii z wielu kategorii, co daje Ci naprawdę szeroki wybór. Powinieneś także sprawdzić, jakie są ogólne warunki danej sieci afiliacyjnej. Zwróć uwagę na minimalny próg wypłaty, w jaki sposób możesz wypłacić swoje wynagrodzenie oraz czy sieć ma na przykład jakieś dodatkowe narzędzia dla wydawców, jak gotowe banery reklamowe, widgety, pule kreacji i tak dalej. W Leadstar masz do wyboru mnóstwo takich narzędzi, a swoje wynagrodzenie możesz wypłacić już od jednej złotówki. W Leadstar nie zbierasz punktów, które wymienia się na nagrody, ale zbierasz faktyczne pieniądze, które wypłacasz na swoje konto bankowe. Wybór odpowiedniej sieci afiliacyjnej może zająć Ci chwilę i wydawać się trudny, ale w tym także mogę Ci pomóc. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o tym, jak wybrać dobrą sieć afiliacyjną, To zajrzyj do tego odcinka, bo jest w całości poświęcony właśnie temu zagadnieniu. Znajdziesz tam trzynaście kryteriów, które warto wziąć pod uwagę. Po wybraniu sieci afiliacyjnej chcesz już zacząć promować konkretne produkty, spoglądasz na daną kampanię i widzisz jakieś dziwne symbole, które nic ci nie mówią. C P S, C P L, C P A. Co to w ogóle jest? W afiliacji istnieją różne modele rozliczeń, którymi firmy rozliczają się za promowanie produktów oraz usług. C P S, czyli cost per sale, to rozliczenie od sprzedaży. To najczęściej stosowany rodzaj rozliczenia w afiliacji. Otrzymujesz wynagrodzenie za każdą sprzedaż, jaka została dokonana przez Twój link afiliacyjny. Rozliczenie jest zazwyczaj procentem od wartości sprzedaży i może różnić się w zależności od konkretnej kampanii. Na przykład, jeśli klient dokona zakupów przez Twój link za pięćset złotych, a kampania ma stawkę C P S pięć procent, to otrzymasz za to dwadzieścia pięć złotych. Gdyby klient zrobił zakupy za tysiąc złotych, to dostałbyś pięćdziesiąt złotych i analogicznie dla każdej innej kwoty. Istnieją także kampanie ze stałą stawką C P S, która nie jest uzależniona od wartości zakupów klienta. C P L, czyli cost per lead, to rozliczenie za potencjalnego klienta. W tym przypadku otrzymujesz wynagrodzenie za przekierowanie potencjalnego klienta do reklamodawcy. Potencjalny klient nie musi dokonywać zakupu, a wystarczy, że wykona określone działanie, jak na przykład wypełnienie formularza wraz z pozostawieniem do siebie danych kontaktowych. C P A, czyli cost per action, to rozliczenie za konkretne działania. To rodzaj rozliczenia, w którym otrzymujesz wynagrodzenie za określone działanie wykonane przez potencjalnego klienta. Działanie takie może obejmować na przykład zapis do newslettera, pobranie aplikacji czy logowanie na konto bankowe. Rodzaj rozliczenia, który obowiązuje w danej kampanii, zależy od firmy i tego, co chce uzyskać. Dokładnie zapoznaj się z warunkami każdej kampanii, by dobrze zrozumieć, czego oczekuje reklamodawca i za co faktycznie płaci. Niektóre kampanie mogą oferować także hybrydowe modele rozliczeń, które łączą różne wcześniej wymienione modele. Na przykład C P S plus C P A może być sprzedażą usługi danej firmy oraz korzystaniem przez klienta z aplikacji. Uwierz mi, że brzmi to na bardziej zagmatwane niż jest w rzeczywistości, a wszystkie informacje o wymaganiach oraz stawkach znajdziesz w konkretnych kampaniach w panelu sieci afiliacyjnej. Jednak pewnie wciąż zastanawiasz się, w jaki w ogóle sposób promować linki afiliacyjne. I faktycznie jest to jedna z najważniejszych rzeczy, jaką powinieneś wiedzieć, bo w końcu od tego będą zależeć Twoje zarobki. Na szczęście istnieje bardzo wiele strategii, które możesz wykorzystać do promowania swoich linków afiliacyjnych. Przede wszystkim powinieneś tworzyć wartościowe treści. Kluczem do przyciągania uwagi potencjalnych klientów jest tworzenie czegoś, co ich inspiruje, zachwyca, czy jest pomocne albo przydatne. Pisz recenzje, porównania produktów, udzielaj porad oraz wskazówek związanych z oferowanymi produktami albo usługami. Dostarczaj informacji, które pomogą ludziom podjąć decyzję zakupową i przekonaj ich, dlaczego powinni skorzystać z oferowanych produktów albo usług. Pamiętaj także, że powinieneś budować zaufanie wśród potencjalnych klientów. Dziel się swoimi osobistymi doświadczeniami z produktami oraz przemyśleniami na ich temat. Udzielaj uczciwych opinii i rekomendacji, a także nie staraj się ukrywać minusów, bo im bardziej wiarygodny jesteś, tym większe są szanse, że odbiorcy skorzystają właśnie z Twoich linków afiliacyjnych. A gdzie możesz promować produkty? Gdzie tylko zechcesz i jest to dozwolone. Media społecznościowe to świetne miejsce na początek. Udostępniaj treści na swoich profilach, korzystaj z grup tematycznych czy angażuj obserwujących. Pamiętaj jednak, żeby nie być nachalnym i nie spamować. Zamiast tego skup się na dostarczaniu wartości i szczerej rekomendacji, a nie wciskaniu produktów na siłę. Możesz także tworzyć treści wideo, co jest świetnym i efektywnym sposobem promocji. Nagrywaj unboxingi, recenzje produktów, poradniki czy prezentacje. Filmy w krótkich formach możesz nagrywać raz, a udostępniać na wielu platformach jednocześnie, na przykład na YouTubie, Facebooku, Instagramie, Pinterestie czy TikToku. Jeśli wolisz opierać się na długofalowym ruchu, a nie na algorytmach, to możesz także spróbować prowadzić własną stronę i optymalizować treści pod kątem S E O. Pamiętaj, że kluczem do sukcesu w marketingu afiliacyjnym jest ciągłe testowanie i analiza wyników oraz dostosowywanie swoich działań. Nie bój się eksperymentować i szukać nowych sposobów promocji, ale też daj sobie czas, bo to, że na przykład jeden film nie wypalił, nie znaczy wcale, że ta forma jest zła. Po prostu potrzebujesz więcej doświadczenia. Pytaniem, które nurtuje wszystkich początkujących w afiliacji, jest oczywiście, ile można na tym wszystkim zarobić? Odpowiedź na to pytanie zależy od wielu czynników, takich jak wybrana branża, produkty, które promujesz, jakość Twoich treści czy ilość ruchu na Twojej stronie. Jak już wiesz, w marketingu afiliacyjnym otrzymujesz wynagrodzenie za skuteczne polecanie produktów albo usług. Wysokość zarobków w każdej kampanii jest inna, więc niestety nie można jednoznacznie powiedzieć, że w afiliacji zarabia się na przykład pięć czy dziesięć procent ceny produktu. Najlepsi potrafią regularnie zarabiać ponad kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie, ale podejść do tego realistycznie. To doświadczone osoby, a ty stawiasz dopiero pierwsze kroki. Zamiast w myślach rzucać pracę i wybierać nowe auto, załóż sobie poziom, który jest do osiągnięcia. Oprócz tego warto pamiętać, że zarobki z afiliacji mogą być niestabilne. To nie jest etat, na którym zawsze wiesz, ile zarobisz. Twoje dochody mogą rosnąć albo maleć w zależności od sezonowości. Na przykład jeśli masz blog modowy i robisz przykładowe stylizacje wraz z podawaniem linków afiliacyjnych do produktów, to sporo może zależeć od pory roku. Nawet jeśli sklep, który polecasz, przez cały rok oferuje Ci na przykład pięć procent, to przy letnich stylizacjach promujesz na przykład koszulki, koszule czy bluzki, które oscylują powiedzmy w granicach pięćdziesięciu do stu złotych. W zimę natomiast polecasz płaszcze i kurtki, które kosztują na przykład od pięciuset do ośmiuset złotych. Już sama cena produktu sprawia, że pomimo identycznej stawki w kampanii, zarobek będzie zupełnie inny. A skoro mowa o zarobkach, to należy także pamiętać o rozliczeniu się z Urzędem Skarbowym. Zarobki z afiliacji niczym nie różnią się od innych sposobów zarabiania i od nich także należy odprowadzić podatek. Jeśli nie prowadzisz firmy, to rozliczasz się ryczałtem za najem powierzchni reklamowej w stawce osiem i pół procent od przychodu do stu tysięcy złotych rocznie oraz dwanaście i pół procent od nadwyżki ponad sto tysięcy złotych. Ryczałt rozliczasz do dwudziestego dnia miesiąca, który następuje po otrzymaniu środków. Dla prostszego zrozumienia zobaczmy to na przykładzie. W marcu sieć afiliacyjna przelała zarobiony przez Ciebie tysiąc złotych na Twoje konto bankowe. Oznacza to, że musisz zapłacić osiem i pół procent podatku, czyli osiemdziesiąt pięć złotych do dwudziestego dnia następnego miesiąca, a więc do dwudziestego kwietnia. I nie ma znaczenia, czy przelew otrzymałeś pierwszego marca czy trzydziestego pierwszego marca. Zawsze płacisz do dwudziestego dnia kolejnego miesiąca. Zaliczkę podatków wpłacasz na swój mikrorachunek podatkowy z oznaczeniem P P E. W razie czego swój mikrorachunek sprawdzisz w kilka sekund na stronie rządowej, a na koniec roku musisz zsumować wszystkie swoje przychody i wpisać tę kwotę do P I T dwadzieścia osiem. Natomiast w przypadku prowadzenia własnej firmy wystarczy, że wystawisz fakturę sieci afiliacyjnej, bo rozliczasz się z nią tak jak z każdym innym kontrahentem. No właśnie, a czy musisz mieć firmę, by zacząć zarabiać w afiliacji? Jak już się pewnie domyślasz po wyjaśnieniu rozliczenia z Urzędem Skarbowym, nie. Nie musisz mieć firmy, aby zacząć zarabiać w afiliacji. Jeżeli jednak zaczniesz zarabiać naprawdę dobrze, to warto to przemyśleć. Prowadząc działalność gospodarczą, możesz odliczać sobie koszty, jak chociażby nowy laptop, na którym będziesz pracować. Przy rozliczaniu ryczałtem nie masz możliwości odliczania kosztów. Tutaj jednak musisz już samodzielnie przeliczyć, co ci się bardziej opłaca. Jeśli ten materiał Cię zaciekawił, to na pewno opłaci Ci się zajrzenie także do tego, w którym krok po kroku dowiesz się, jak stworzyć skuteczną strategię zarabiania na afiliacji. Zachęcam Cię także do subskrybowania tego kanału, by być na bieżąco z kolejnymi poradnikami.